I witajcie na kolejnym odcineczku, w którym to moim zadaniem najpierw będzie posprzątać po Black Weeku, bo trochę się zrobił staropolski syf. Nawet ktoś tam, jak widzicie w tle, leży na sofie, bo też poległ. A tak naprawdę to mieliśmy ostatnie spodnie i poszły ze zniżką z ekspozycji. I jak mawiają, bez gwiazdy nie ma jazdy. Wiem, wyświechtany żart. W każdym razie Webasto i obrotnica, tam za ścianą jest montaż. Tutaj czeka piętnaście ultr, bo być może będzie takie duże zamówienie, nie wiadomo. Natomiast tutaj posprzątałem wstępnie po Black Weeku.
Brawo!
Brawo, no to jeszcze tam ktoś leży, ale to zajmiemy się tym. A teraz jadę czarną Wołgą. Uwaga na przegląd. Nie wiadomo, czy wrócimy w całości. Człowiek zagoniony i jeszcze dwa dni i by już nie było przeglądu, także jeszcze legitnie jadę. Dobrze, że mi się, dobrze, że zajrzałem w dokumenty. I mamy godzinę później, już po krzyku. Diagnosta się zdziwił, że taki złom jeszcze się trzyma kupy. <laughs> Natomiast co do poprawy, obejma przegubu grozi tym, że może się wylać tam smar i zatrze się przegub. No to jest jakby takie wskazanie, że trzeba się tym zająć. Poza tym, jak zwykle, to już przerabiało wielu, wielu mechaników. Nie jest do końca równomierne hamowanie, jeśli chodzi o hamulec ręczny na tylnią oś. To po prostu jest pięta jakaś achillesowa tego egzemplarza, albo mechaników, albo moja, bo jestem użytkownikiem, że tak powiem, no nie najwyższych lotów, jeśli chodzi o obsługę autka. Więc jeśli chodzi o to, to generalnie jest znak jakości na rok i zobaczymy, czy dotrwa. A jak dotrwa, to będzie mieć prawie już żółte blachy. I wtedy powiem, że gardzę klasykiem, jeżdżę plastikiem. Akurat samo południe i załapałem się na paczuszki, to coś popakujemy. Pierwsze zleconko w końcu Józefosław. Mamy sondę z Black Doga, ostatnia z Black Weeku. O patrzcie, Black Dog na Black Week sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, chyba była przeceniona z pięć stów i w końcu jedzie i będzie do Teknetixa T dwa, coś tam limited do takich detektorów. Szczerze mówiąc, chyba nie mieliśmy takich modeli. Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy. Nie mieliśmy Teknetixów chyba nigdy tak typowo, nie?
No jak, no z, y, przy Fischerze jest Technics jeden.
No tak, no niby tak, no. To teraz mamy w sumie. No nie wiem, jakoś tak. Ale nie ten model. I kolejne zleconko do Żyznowa jedzie myjka ultradźwiękowa, bumper od sondy, moneciarka light, czyli nasza odyńcowa, ta taka premium. No i Xterra Pro uzupełnia cały zestawik. I kolejna Simplexika End of the Year, czy teraz to się inaczej nazywa, nie mogę sobie tego, tej nazwy przypomnieć, do miejscowości Ciechanki. Pozdrawiamy Ciechanki. Natomiast no, co do Czarnej Wołgi, to jednak to taka obejma przegubu to wymaga jednak interwencji, więc muszę poszukać jakiegoś fachmana w tej dziedzinie, w dziedzinie starych gratów.
Tam za ścianą słychać taki szum. To Webasto chodzi, a ja mam do miejscowości Pisz, słuchawki wodoodporne, wodoszczelne, Minelab, Minelab, no poza sezonem może ktoś wybiera się do ciepłych krajów, zakątków. I następne zleconko do miejscowości Suwałki, tylko musimy odsunąć sobie tutaj nasze, jakby y, mamy tutaj kącik modowy. Jedzie ten oto X-Pointer i tu ma, i tak, tak, ta, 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 ta. Tu mamy nasze kubeczki, a tu mamy X-Pointera dwa. Czujesz śledzie, czy nie czujesz? I do Ciechanowa jest taka nowa oferta, to znaczy nie nowa, znana nam dobrze, ale już ostatnie sztuki. Triple Score End of the Year z pointerem, zestawem bogatym za dwa dwa trzy dziewięć złociszy polskich. Ostatnie sztuki, ile zostało, Tomaszu? Przelicz.
Siedem.
Siedem sztuk, no. I następne zleconko do miejscowości Ełk, to daleko na północ, jedzie Quest X dziesięć, Kabura, taka wypasiona. I gdzie my tu mamy, gdzie my tu mamy, proszę Państwa, tutaj R S, Digger R S. I mamy ostatnią sztukę tej X dziesięć tutaj. X dziesięć ostatnia, ale ma być dostawa. Jutro ponoć ma przyjechać, tak samo tutaj na półeczce po Black Weeku wyczyściło X pięć, tak naprawdę została jedna X jeden bidna. No ale powinno jutro coś przyjechać, także nie ma biedy, nie? I tak się prezentuje cały pomarańczowy zestaw. I ostatnie jak na razie dzisiaj zleconko, jest godzina czternasta. Ten oto Vortex V X dziewięć jedzie do miejscowości Włodawa. I mamy kolejny dzień, w końcu nawet słoneczny, a dzisiaj królować będzie w paczuszkach Simplex B T, ponieważ ostatnie egzemplarze będziemy pakować. Bodajże w tej chwili chyba jedna czy dwie sztuki zostały za siedemset osiemdziesiąt dziewięć złociszy. Pewnie jak film się pojawi, to już będzie historia, bo ten detektor wychodzi, wyszedł już z produkcji. Taki to jest ruch Nokty i w tej chwili zostanie już po jutrzejszym dniu pewnie Simplex Lite i Simplex Ultra w ofercie. Simplex Lite też możecie kupić z większą sondą, więc niewiele się różni od tego B T, który wychodzi. Moduł Bluetooth miał B T i miał dodatkowy program Park jeden. O czymś zapomniałem? Chyba nie. Że niewiele się różniły. Czyli tam mamy ostatniego Deusika z Black Weeku. Tutaj ja pakuję serię B T, a jeśli chodzi o dział Campervan, dzisiaj pod znakiem Gazbanku, tutaj Gazbank jeden będzie jechał, a tam za tymi drzwiami dwa Gazbanki będą montowane do autka, które dzisiaj przyjechało. Takie multi dwa. I ten Gazbank jedzie tam, gdzie był trzeci zlot Odyńców. To był trzeci zlot? Tak. Trzeci, czyli do Chełmu. Za Lublinem. Chełma, Chełmu. Jesteśmy językowymi dyletantami. O, takie słowo, dyletant. I następne zleconko. Rzadko to ostatnio pakujemy, no bo nie sezon niby. No ale może ktoś wybiera się do ciepłych krajów. Pulse Dive jedzie do Warszawy. Dwa w jednym wersja. Bo nie dwa w jednym też jest chyba w asortymencie. Dokładnie ósemka dalej pozostaje w dwóch kolorach bodajże, tak? Czarny, żółty. A dwa w jednym tylko żółty kolor.
Tu nastąpiło zmasowane grzeszenie ciastkami. Młody pakuje tutaj, gdzieś, gdzieś zniknął X dziesięć z pointerem i sitem, a tutaj przyjechała właśnie dostawa z Questa, między innymi X pięć z pointerem, X dziesięć i uzupełnienie różnych rzeczy od pointerów do różnych takich historii, takich o, tutaj mamy, nie było dawno, pojemnik na monety, pierścionki, rękawice poszukiwacza, kable, nie kable, jakieś różne takie historie. I mamy kolejny piękny dzień, nie piłem dzisiaj jeszcze kawy, ale opróżniłem skrzynkę pocztową po trzech dniach, bo mamy czwartek rano, no to można powiedzieć poniedziałek, wtorek, środa. I przypomina mi to, co wyjąłem, swoją pierwszą pracę, to było dwadzieścia sześć lat temu, kiedyś wam o tym opowiem, no to miałem wtedy trzynaście lat i takie uloteczki właśnie. I pomyślcie sobie, że w trzy dni tyle na, na, nadrukowali, na przykład mamy tu kiełbasę, to już pięćdziesiąty raz w tym, w tym roku przeceniają tę szynkę czy, czy coś takiego. Ale oczywiście duże korporacje, duże firmy oczywiście walczą z płonącą planetą, drukując, bo się nic nie zmieniło, dwadzieścia sześć lat drukują to samo. To samo można było przeczytać dwadzieścia sześć lat temu, tylko wtedy nie, jeszcze planeta nie płonęła. A tak szczerze to serio ktoś to czyta? Ale pożyły chociaż minutkę. Ja wiem, że jestem troszeczkę złośliwy, ale wyobraźcie sobie, że nie jeden ten duży koncern, który drukuje takie rzeczy na potęgę, ma większy budżet na sianie propagandy swojej, jak to troszczy się o naszą cudowną planetę, niż taki kraj jak nasz. To jest bardzo możliwe, chociaż sprawdzić to no ciężka sprawa, ale jest to możliwe. Dość już tych złośliwości, zobaczymy, czy jakieś zamówionka są, bo w sumie ja też nie jestem święty, też nie mógłbym pewnie więcej robić dla planety, tylko jest jedna różnica, że ja nie trąbię na prawo i lewo, jak to o nią dbam, a oni wszyscy trąbią. I to mnie wkurza mnie to. Po prostu mnie to wkurza, że taka teoria Hegla. O, teoria Hegla znowu żywa, czyli mówią, że to robią, a tak naprawdę drukują na potęgę. Takie z gazetki. I szynkę przeceniają pięćdziesiąty raz w tym roku. I mamy za piętnaście dziewiątą, za chwilę jakieś paczuszki może, żeby się rozgrzać, ale tu mamy coś bardziej na rozgrzanie. Wczoraj do mnie dzwoniła koleżanka i powiedziała, że odkurzanie i sprzątanie powoduje wzrost dopaminy, czyli nie wiem, to jest coś, coś ze szczęściem związane, więc ja sobie skorzystam z tej rady i zacznę od tego. Tak naprawdę po prostu jest to narzędzie, do którego się najbardziej nadaje tutaj. <laughs> Tak. Do czego jest dopamina? Wczoraj odkurzałem, także dopływ dopaminy wczoraj był, a dzisiaj będziemy na mokro robić podłogi i zaczniemy sobie na spokojnie pakować. Pierwsze zleconko do Czechowic Dziedzic, ostatni w historii naszego sklepu Simplex B T. Ostatnia sztuka, tak jak mówiłem wczoraj, no ale to będzie odcinek na piątek. No i co chciałem powiedzieć, a potem jak już skończę pakować, to wam poopowiadam, co Mikołaj przyniósł do sklepu ODYNCE. <laughs> Nie co przyniósł Mikołaj do sklepu ODYNCE, tylko jakie wdrożyliśmy fajne rzeczy w tym okresie świątecznym. Jedna jeszcze waży się los, ważą się losy tej rzeczy, bardzo fajna opcja No ale to zobaczymy, to wam powiem, jak już będę wiedział. No i tak samo wam powiem za chwilę, jak skończę pakować, co będziemy robić. Będzie trzynastego, czternastego grudnia, bo domagacie się, żeby były zlociki jeszcze w grudniu. O, pogoda, prognoza pogody wygląda na to, że nam będzie sprzyjać, więc trzynasty, czternasty ma być ten weekend yy, zagospodarowany, bo teraz Mikołajki odpadają, potem tam ten trzeci weekend jest już bardzo blisko świąt, a potem jest długi weekend, czyli ten dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy absolutnie nie. Także trzynasty, czternasty ma być osiem stopni bodajże, także zaraz będę wiedział, mam nadzieję jeszcze, jak nie w tym odcinku, to w poniedziałkowym będę wiedział od kierowników, co będziemy, gdzie będziemy działać, ale gdzieś tutaj i na pewno nie będziemy się zapuszczać na Jurę, gdzie jest wieczna zmarzlina. Teraz odkurzanie przyniosło się tam na tyły, bo skończyły się, co tam było? Gazbanki, montaż, a ja byłem w Kauflandzie i zaczynam wierzyć, że jednak spora liczba ludzi czyta te ulotki, bo podobno dzisiaj właśnie zaczęła się kolejna gazetka. Natomiast ja zaraz będę tutaj sobie pakować, a jeszcze wam wspomnę co do serwisu, bo właśnie zakończyły się dwa serwisy, już mieliśmy na początku grudnia. Montaż okien, widzicie baner, to jest oferta i druga oferta na montaż ogrzewania postojowego. Właśnie to było ostatnio robione parę razy, żeśmy to przerabiali, także i jak na razie uwag brak. No i tak samo widzicie na banerze, jakie okna już montowaliśmy, także zapraszamy, telefon, widzicie wszystko, baner i tak dalej, a ja się biorę za pakowanie i potem wam wszystko powiem, bo może już wszystko będę wiedział. Co do tego weekendu, pożegnanie roku, tak to nazwałem. Ładnie, nie? I kolejne zleconko do bardzo kolejowej miejscowości, do Zduńskiej Woli. Triple Score End of the Year. Zduńska Wola, Karsznica, pamiętam, dużo postojów tam było. Muszą mieć duży węzłowy, dużą węzłową stację. Może się mylę, ale tak na pewno jest. I kolejne zleconko, niedaleko muszę iść, po Legenda i Potok Wielki. Nie wiem, gdzie to jest, ale daleko stąd na pewno. Tak patrzę na tą paczkę i tak się zastanawiam, bo już dawno nie było wieści aktualizacji na temat Legenda dwa, więc zaraz wykonam telefon i się dowiemy, czy coś więcej słychać, czy nic nie słychać. No więc wieści prosto, powiedzmy, że z Turcji przyszły, że Legend wchodzi właśnie w fazę produkcyjną, będą ostatnie testy, jeżeli wypadną dobrze, to detektor wejdzie prawdopodobnie w ostatnim tygodniu grudnia bądź na samym początku stycznia. A jeżeli okaże się, że jakieś poprawki jednak muszą być, to wtedy będzie to połowa stycznia, czyli już niebawem można powiedzieć, że tak czy inaczej, czy będzie poprawka, czy nie będzie poprawki, przełom grudnia, stycznia, bardziej pierwszy tydzień, pierwszy, pierwszy lub drugi tydzień stycznia. Także wieści raczej optymistyczne, bo już się spodziewaliśmy, że bardziej przesunie się na wiosnę. I następne zleconko do miejscowości Koźmice Wielkie. Ten oto pointer E M I sześć. I kolejne zleconko do Lubina. Tutaj mamy obudowę do Deusa jeden lub O R X-a na panel. Takie mamy tutaj od niedawna cuda, robi to firma Hades Airsoft. I do Świebodzina ostatnie jak na razie zamówienie dzisiaj. Skończę je pakować i poopowiadam wam, co tam jeszcze Mikołaj wymyślił, bo wymyślił bardzo fajne rzeczy. Oraz nakreślę wam trzynastego, czternastego grudnia, gdzie działamy, bo widzicie, jak będzie taka pogoda, jak teraz słoneczko przyszło, bo słoneczko przyszło do nas. Gdzież ono jest? Cały czas się tu przebija, ale nie widać słoneczka. Słoneczko jest, słoneczko jest, słoneczko. Zaraz będzie tutaj oświetlać nam bunie, bunieczki, które tutaj czekają, aby je zakupić i wyrobić sobie swoją osobowość, nie? Tak jak już mówiłem. I teraz sobie pogadamy. Sprawa numer jeden, sprawa numer jeden, czyli cashback. W grudniu funkcjonuje cashback, czyli na zakupy powyżej trzystu złotych jest pięć procent cashbacku do wykorzystania na następne zakupy. Szczegóły w regulaminie, to już po nowym roku te zakupy później, no właśnie, to muszę dopowiedzieć. Natomiast y, szczegóły w regulaminie, y, na plakacie. A więc na trzynastego grudnia kierownik Arkadiusz szuka tam jakichś pól nieużytków, tak sobie wymyślił. Ja patrzę na prognozę pogody, ma być siedem osiem stopni, raczej nie powinno być jakiś ulew, tym bardziej śniegu, no bo przy tej temperaturze to niemożliwe. Absolutnie raczej nie chciałbym, żeby to była jakaś dziura, bo tam nawet jak tutaj jest pięć sześć stopni, to tam jest arktyczna zima, to już się przekonaliśmy teraz. No w lesie spoko, ale na polu to była już przesada. Natomiast jeśli chodzi o czternastego, to tutaj kierownik Dawid będzie mieć do wyboru albo tematy z kampanii wrześniowej, czyli gdzieś okolice Mikołowa, Katowice Mikołów, albo trzy stawy, tak jest w planie napisane na razie, trzy stawy, byliśmy tam, jak była bardzo już duża, bujna roślinność, bardzo fajnie tam wychodziło. To jest no właściwie prawie, że samo, można powiedzieć, no może centrum Katowic przesadziłem, ale tam y, Zawodzie i no prawie, że Śródmieście właściwie, no ale okolice trzech stawów to mogłoby być, ale to jeszcze się dowiemy wszystko w poniedziałkowym filmie. I z ostatniej chwili informacja, właśnie tutaj ludzie z podziemnej pasji byli i przywieźli nam H F-ki dwójki w takiej ilości, której jeszcze Polska nie widziała, <laughs> dziesięć sztuk mamy. Ale jest to zwiastun tego, że być może będzie po prostu normalna, taka standardowa sprzedaż tych sond, że nie będzie tak jak przez ostatnie pół roku, że jakaś jedna sztuka przyjechała, coś takiego, no to był nonsens. Tylko już takie ilości, że można wrzucić i po prostu nie rozejdą się od razu jak bułeczki, nie? Dzisiaj wznowiliśmy pracę nad T czwórką, ale nie wiadomo ile to potrwa, bo już jakieś zlecenia są na przyszły tydzień, więc nie wiemy. No po prostu będzie to etapami tak jak zakładaliśmy. A w tym filmie to by było już na tyle. Do zobaczenia w takim razie po weekendzie w poniedziałek. Trzymajcie się, cześć!